Zaczniemy od dwóch cytatów opisujących muzykę Elliotta Cartera. Pierwszy cytat pochodzi z książeczki dołożonej do płyty, zawierającej między innymi nagranie jego symfonii trzech orkiestr z siedemdziesiątego szóstego roku. I czytamy tam taki oto opis. Symfonia trzech orkiestr, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty szósty, była częściowo zainspirowana życiem i dziełami nowojorskiego poety Harta Crane'a. Rozpoczyna się od żywej ewokacji dźwięków mew nad mostem bruklińskim. Interakcja między trzema orkiestrami sugeruje ulice i rogi wielkiego miasta tętniącego życiem. W punkcie szczytowym tekstura jest pocięta na kawałki przez brutalne akordy, a fortepian kompletuje początkową figurę nurkiem w głębiny, upamiętniając samobójczą śmierć Crane'a, który się utopił. Tak nam opisuje autor książeczki dołożonej, do, dołączonej do płyty utwór Elliotta Cartera, a smaczku tej sytuacji dodaje, że jest to płyta, na której utworem Cartera dyryguje Pierre Boulez. Więc kontrast między opisem a zawartością może być spory. I drugi fragment, kiedy to sam Elliott Carter opisuje swój utwór przy innej okazji, utwór nieco wcześniejszy, z, w tym przypadku jest to koncert podwójny. I opis, który pochodzi od samego kompozytora, wygląda następująco. Przeczytam tylko fragment, bo opis jest bardzo długi. Ukończony w sierpniu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku, jest pracą antyfonalną na dwie małe orkiestry, z których każda jest prowadzona przez solistę. Klawesyn został skojarzony z zespołem złożonym z fletu, waltorni, trąbki, puzonu, altówki, kontrabasu i perkusji, w większości złożonej z metalofonów i ligofonów. Omijam fragmencik. W dodatku do odizolowania przestrzennego i odizolowania przez barwę, antyfonalne grupy są częściowo oddzielone muzycznie przez fakt, iż każda podkreśla inny repertuar melodycznych i harmonicznych interwałów. I tak na przykład zespół klawesynu zawiera wyłącznie małe sekundy, małe tercje, kwarty doskonałe, kwarty zwiększone, małe seksty, małe septymy i małe nony. I tak dalej. Kontynuować nie musimy. Wydaje mi się, że dla każdego słuchacza kontrast między tymi dwoma opisami jest uderzający i łatwo rozpoznawalny i zdawałoby się, że specjalnych komentarzy się nie domaga. Ale to, co najbardziej interesujące, to to, że obydwa teksty wpisują muzykę Elliotta Cartera w zupełnie inne estetyki i w zupełnie inne opowieści o muzyce. Z jednej strony mamy do czynienia z dyskursem samego kompozytora, który prezentuje nam wyłącznie techniczno-muzyczny opis swojego utworu. Z drugiej strony mamy Do czynienia z opisem, który próbuje wpisywać muzykę Cartera w estetykę nie tylko postromantyczną, sugerując pewne treści programowe, odniesienie do samobójczej śmierci nowojorskiego poety, do obrazów życia wielkiego miasta i tak dalej, dając słuchaczowi zupełnie inny klucz do rozumienia muzyki Cartera, ale zarazem wpisuje ów tekst, muzykę Cartera w kontekst już poawangardowy, w kontekst i muzyki postmodernistycznej, i muzyki współczesnej po wcześniejszym przełomie postmodernistycznym, a więc tej muzyki, która częściowo przynajmniej próbuje odnawiać takie formy myślenia o muzyce, a także takie formy werbalizacji tego, co się w muzyce dzieje, które przez awangardę były w znakomitej większości odrzucane. Odrzucane także przez Elliotta Cartera. Te estetyki mają w dwudziestym wieku wyjątkowo złożoną historię, dlatego że skojarzyły się nie tylko z osobnymi opcjami muzycznymi, pod tym względem ich starcie można śledzić dużo wcześniej, bo od połowy wieku dziewiętnastego, ale także z określonymi politykami. Nie chcę tutaj powtarzać rozbudowanego dyskursu historycznego, który doczekał się już gigantycznej literatury, ale najprościej rzecz ujmując, w okresie zimnej wojny, w związku z preferowaniem estetyki wyjałowionej i uproszczonej, ale jednak o rodowodzie postromantycznym przez oficjalną doktrynę socrealizmu i z utożsamieniem w całości niemalże muzyki nawiązującej do tej estetyki z muzyką bloku wschodniego, dyskurs awangardy został uznany za dyskurs muzyki wolnego świata, w taki sposób też wspierany i tak dalej. To, z czym mamy do czynienia tutaj, to jest kilkadziesiąt już lat, już lat po tym, próba wpisania muzyki Cartera w dwie strony konfliktu, który w międzyczasie stał się całkowicie polityczny. Z naszym zadaniem dzisiaj jest chyba nie tyle już zdanie sprawy z tego, jak polityka odcisnęła się na tym wszystkim, co nazywamy dyktaturą awangardy i tym podobnymi rzeczami, i rekonstruowanie powodów, dla których świat zachodni finansował w pewnym momencie wyłącznie awangardę i dla której inna sztuka przestała w świecie zachodnim właściwie istnieć, przynajmniej w oficjalnym obiegu, ponieważ te powody już bardzo dobrze znamy. Naszym zadaniem jest raczej poradzenie sobie z tym, jak wpisać dziedzictwo i awangardy, i tego drugiego dwudziestego wieku w naszą współczesną sytuację. Można takie wpisywanie rozpocząć od stwierdzenia, że śmierć awangardy, którą proklamowano bardzo głośno gdzieś w połowie lat siedemdziesiątych, która doprowadziła do tego, że dla nas dzisiaj w dwa tysiące czternastym roku awangarda jest pewnym zjawiskiem historycznym. I dzisiaj czy badacz muzyki, czy twórca muzyki, kiedy staje wo- wobec muzyki awangardowej, może ją z powodzeniem potraktować tak jak muzykę Josquina des Prez, Bacha czy Brahmsa, jako pewną zamkniętą historycznie całość. Ta śmierć awangardy oznacza jednak śmierć pewnej opowieści o muzyce, która przestała być Aktualna, przestała pasować do naszego kontekstu kulturowego, ale nie śmierć samej muzyki. Wystarczy się przyjrzeć współczesnym twórcom takim jak Helmut Lachenmann i wielu innym, aby zauważyć, że poetyki awangardy, techniki awangardy, jej sposoby tworzenia przynależą jak najbardziej do naszego świata współczesnego. To, czego potrzebujemy, to nowe opowieści o tej muzyce, które pozwoliłyby jej istnieć na nowo. Elliott Carter wydaje się wyjątkowo wdzięcznym obiektem takiego właśnie opisu. Co bowiem charakteryzuje jego muzyka? Można by zacząć od tego, że muzyka ta jest opisywana przez skrajną złożoność. Osobiście niewielu potrafię wymienić twórców, których muzyka stanowiłaby tak fascynującą intelektualną zagadkę, jaką stanowi twórczość Cartera. Próba rozwikływania w partyturach i słuchowo tego, co zrobił Carter, to jest naprawdę olbrzymia przygoda, a także niemały test analitycznej przenikliwości, wiedzy, jaką się o, u, udało o muzyce zdobyć i tak dalej. Istnieje jednak zasadnicza różnica między takim kompozytorem jak Elliott Carter, a niektórymi innymi twórcami awangardowymi. W awangardzie amerykańskim ta, amerykańskiej ta różnica dzieli go przede wszystkim od Miltona Babbitta. Milton Babbitt był twórcą, który wyciągnął ekstremalne konsekwencje z pewnej formy awangardowego myślenia o muzyce. Formy, którą ja bym chętnie określił jako maksymalizację pisemności, czyli wyciągnięcie najbardziej radykalnych konsekwencji z tego oto faktu, że muzyka zachodnioeuropejska jest muzyką notowaną. Aż do tego momentu, w którym muzyka Miltona Babbitta tworzy perfekcyjnie, perfekcyjne, doskonałe struktury, jak długo pozostajemy na poziomie notacji. Doświadczenie słuchowe nie pozwala na jej rekonstrukcję. Bądźmy uczciwi i nie udajmy, że nasze uszy słyszą więcej niż słyszą rzeczywiście. Osobiście mam duże wątpliwości co do tego, czy ktokolwiek jest w stanie, słysząc, zrekonstruować zależności w muzyce Miltona Babbitta. W lekturze i w analizie tak. Muzyka Cartera jednak odgrywa, o, odbywa się na dwóch różnych planach. Z jednej strony zawiera w sobie ową złożoność, wszystko co umożliwiło pismo, z, z kompletem jego konsekwencji. Z drugiej strony jednak oparta jest o dwa założenia tradycyjne, które różnią go od innych twórców awangardowych. Pierwszym tym założeniem tradycyjnym jest to, że muzyka się usprawiedliwia po pierwsze względem słuchu. Być może dlatego jego skrajna złożoność nigdy nie wiązała się na przykład z aplikowaniem e, struktur serialnych, które przy niektórych przynajmniej operacjach przestają być słyszalne. My nie musimy słyszeć, jakie dokładnie interwały przypisał na przykład w podwójnym koncercie grupom instrumentalnym Elliott Carter. Natomiast znakomicie słyszymy różnicę brzmienia, która jest spowodowana i względami instrumentacyjnymi, i harmonicznymi, która obydwa zespoły charakteryzuje nam słuchowo zupełnie inaczej. Wiele z tej ekstremalnej złożoności ma charakter inny niż w przypadku Na przykład wczesnych utworów Pierre'a Bouleza. To oczywiście jest rozwiązywanie problemów intelektualnych za pomocą muzyki, jest w tym element rebusu, ale jednocześnie te złożone środki techniczne zachowują właśnie charakter środków. Nie dochodzi do zastąpienia słuchowego doświadczenia przez złożony środek. To jest jedna rzecz, która e, różni, e, różni Cartera, czyli to filtrowanie przez słuch. Druga rzecz, która różni Cartera od pozostałych z twórców awangardowych, czy raczej od wielu twórców awangardowych, to to, że nie potrafimy Carterowi przypisać żadnego dogmatu. Nie potrafimy go wpisać w żaden awangardowy nurt, w żaden izm. Carter szedł zawsze własnymi drogami. Żeby zrozumieć jego kolejne innowacje, najlepiej śledzić jego własną twórczość. Przekonywać się, jakie problemy pojawiały się w poszczególnych utworach, śledzić historię tego, co, tego czego Carter słuchał, jego doświadczeń muzycznych, zmian jego, e, e, jego muzyki. No i wreszcie trzecia różnica. Powiedziałem o dwóch, ale trzecia jest chyba najistotniejsza, a mianowicie drugi wątek tradycyjny. Eksperyment nigdy się nie wysunął u Cartera na pierwszy plan. To, co Cartera interesowało zawsze, to to, żeby na koniec powstało perfekcyjne dzieło sztuki. I ta kategoria najbardziej tradycyjna, czyli przekonanie, że zespół czynności, choćby nie wiem jak złożonych, choćby nieczytelnych dla słuchacza, ma prowadzić ostatecznie do powstania przekonującego dzieła muzycznego, które ma istnieć jako doświadczenie kogoś po drugiej stronie, wydaje mi się, że rządzi całą twórczością Cartera. Między innymi tak chętnie i łatwo, może aż za łatwo porównuję sobie twórczość Cartera z twórczością Witolda Lutosławskiego, bo te trzy elementy wydają się tych twórców łączyć. Dlatego też może nawet posunąłbym się do przenoszenia na muzykę Cartera tych słów, które Lutosławski wypowiedział na temat awangardy. W sławnych rozmowach z Tadeuszem Kaczyńskim Lutosławski, kiedy był zapytany o to, czy czuje się klasykiem czy awangardzistą, powiedział, że oczywiście każdy chciałby zostać klasykiem, bo to jest marzenie każdego twórcy, a z drugiej strony mile go łaskocze, kiedy słyszy, że jest twórcą awangardowym. Po czym Lutosławski dodał przez chwilę. Do momentu, kiedy sobie nie zdam sprawy z tego, jak wiele rzeczy, które są dla mnie absolutnie nieprzekonujące, stoi za słowem awangarda. I prawdopodobnie coś podobnego moglibyśmy przypisać, e, przypisać e, Elliotowi Carterowi. Zajmę jeszcze jedną rzecz, że była to twórczość wysoce zmienna. Carter bynajmniej nie rozpoczął jako twórca awangardowy. Rozpoczął w duchu tego, co czasami nazywa się amerykańskim transcendentalizmem, z czegoś, co można wywodzić na przykład z sonaty Concord Charlesa Ivesa. Później Carter wypowiedział sporo przykrych słów pod adresem tego utworu i nawet jego stosunki z Ivesem uległy radykalnemu ochłodzeniu. Później to było doświadczenie muzyki europejskiej. Podczas jego pobytu w Paryżu doświadczenie tego, co, czego nauczała Nadia Boulanger, doświadczenie muzyki Strawińskiego, doświadczenie Święta Wiosny, doświadczenie muzyki Varèse'a i doświadczenie, które dla amerykańskiego kompozytora Było dosyć przykre. Coś, z czym Amerykanie mieli zawsze pretensje, to fakt, iż Carter wrócił z Europy przekonany o tym, że muzyka amerykańska ma charakter dyletancki. I że to, czego trzeba dokonać po pierwsze w Stanach Zjednoczonych, to podnieść ją na odpowiedni poziom rzemiosła, zanim się zacznie robić cokolwiek innego. Być może taka właśnie postawa doprowadziła do tego, że to jego utwór, a nie jakikolwiek, jakiegokolwiek innego twórcy został skomentowany przez Igora Strawińskiego. Uwaga, mamy arcydzieło pochodzące od rdzennie amerykańskiego kompozytora. Co dla Strawińskiego, żyjącego przecież już wówczas w U S A, z, było rodzajem zaskoczenia, z, mimo wszystko. Stąd też, mimo przynależności historycznej do awangardy amerykańskiej, muzycznie często Carter się wydaje bardziej związany z europejską muzyką, zwłaszcza z muzyką nowoczesną w takich krajach jak Polska, gdzie ona poszła nieco innymi drogami niż główny nurt awangardy, niż z muzyką samych Stanów Zjednoczonych. Nie bez racji hommage à Lutosławski znajdujemy w jego, w jego późnej twórczości. A co z tą muzyką dzisiaj? Ma opinię muzyki trudnej. Powiedziałbym, że ta trudność polega na jednej przede wszystkim rzeczy. Muzyka Cartera adresowana jest do ludzi, którzy interesują się muzyką. Bardzo trudno ją wpisać w dyskursy tożsamościowe, podciągnąć pod polityczne ideologie, dopisać do niej takie czy inne wyjaśnienia, czerpiąc z całego zasobu współczesnej humanistyki i wpisać w nasze problemy dnia codziennego. A niestety ludzi, którzy się interesują muzyką dla muzyki samej, nigdy nie było wielu. Pozostałym ta muzyka rzeczywiście może sprawiać z trudność. Dla tych, którym Carter sprawia trudność, miałbym jedną osobistą prośbę. Posłuchajmy tego dla tego samego, co się dzieje z dźwiękami, dla tego, co się dzieje w samej muzyce, nie szukając tego, ile z własnych interesów możemy wprojektować w to, co z, o, od orkiestry do nas przypłynie. Gwarantuję, że owa trudność ulotni się bardzo szybko, kiedy tylko zaczniemy słuchać samej muzyki Elliotta Cartera.